Wiesz, mnie kiedyś na Facebooku napisał koleś, gdzieś tam mnie zobaczył. I on mnie zapytał, ty facet, co ty ćpasz? Co ty bierzesz? Bo ja jestem ekspresyjny, ja mam dużo energii w sobie. Jestem bardzo wyrazisty, nie tylko jakby z racji wzrostu, ale również charakteru. Tak, ja ćpam. Tam w środku jest największa fabryka chemiczna narkotyków na świecie. Te narkotyki nazywają się noradrenalina, adrenalina, dopamina, serotonina, endorfiny. Tego jest cała masa. Że nie powiem o oksytocynie i fenyloetylaminie. Tam jest naprawdę mnóstwo smakołyków, których my z lenistwa nie produkujemy. Nam się nie chce.
A produkować możemy je w jaki sposób? Właśnie.
Wysiłek fizyczny, kontakt z dobrymi ludźmi wokół nas, odcinanie się od ludzi toksycznych, od ludzi, którzy mają złe spojrzenie. Ja się dobrze czuję bardzo w twoim towarzystwie, Łukasz. Masz bardzo dobre oczy. Naprawdę, ja pierwszy raz cię w życiu widzę, ja dawno z kimś tak mi się dobrze nie rozmawiało. Masz strasznie dobrą aurę wokół siebie. Wiem, że nie znam ciebie w ogóle, ale wiem, że jesteś dobrym człowiekiem. To nie jest kurtuazja, tylko stwierdzenie faktu.
Dziękuję. Zaraz się wzruszę.
Sam wiesz, jaki jesteś, sam wiesz, jaki jesteś.
<laughs> Bardzo mi miło, dziękuję.
I ludzie też do ciebie lgną. Lubią z tobą rozmawiać, bo ty też masz taki zawód, gdzie rozmawiasz z ludźmi. Też uruchamiasz w nich pewne skrypty. Ja taki zawód wykonuję.
Jak jeszcze wydobyć te naturalne narkotyki? Bieganie, ludzie, sport.
Jakby ktoś chciał fakultatywnie pogłębić tę wiedzę, bardzo gorąco polecam dwie książki. Znaną od już kilkudziesięciu lat na rynku Alvin Toffler, Szok przyszłości. Autor pisze w latach 50. O tym, że dożyjemy takich czasów, kiedy zdobycze technologii, ilość urządzeń technicznych wokół nas osiągnie taki poziom, że ludzie przestaną wyrabiać. Że nas mózg pochłania takie ilości informacji w ciągu jednego dnia, jak w średniowieczu przez całe życie człowiek wchłania. Znaczy, człowiek aż tak się nie rozwinął na poziomie tego urządzenia, żeby temu sprostać, więc następuje zmęczenie materiału. Ja, ponieważ jestem zawodowcem, więc ja szukam też potwierdzenia pewnych hipotez. WHO, Światowa Organizacja Zdrowia, ogłasza co kilka lat raport, który jest przerażający, Łukasz. Świat oszalał. Ilość ludzi zaburzonych psychicznie, ludzi uzależnionych, ludzi, którzy nie radzą sobie z emocjami, narasta lawinowo. 4 mm ma to urządzenie.
Jesteśmy od niego uzależnieni.
Ale tu jest wszystko, słuchaj. Tu jest taka ilość komunikatów, że jeżeli człowiek z niego korzysta, to tak naprawdę jest odcięty od rzeczywistości. Żyjemy w czasach ciągłej stymulacji. Natomiast ja sam stosuję filozofię życia, która polega na ja nie chcę być dobrze poinformowany. Nie chcę. Nie mam potrzeby pędzić za newsami.
A żyjemy w społeczeństwie, gdzie cały czas nam się próbuje wmówić, że ty musisz wszystko wiedzieć. Co, gdzie, kto, jak, dlaczego i z kim. Wszystkie telewizje newsowe, wszystkie portale newsowe. No, to jest katastrofa dla naszego mózgu, dlatego że to odcina, uwaga, nas od czego? Od samych siebie.